Cześć, ja jestem Benito, a to jest kolejny odcinek serii Resident Evil Village, na który was serdecznie zapraszam. No dobra, wstawiamy w takim razie ostatniego flaska. I niech się dzieje wola Boża. Jak to mówią. <laughs> Czyli... No dobra, moi drodzy, czyli co? To jest nasz kierunek. Chyba wiem gdzie. Chyba wiem gdzie, ale mogę się mylić. Tylko śmiać mi się chce, bo nagle Ethan jakiś silny i podnosi taki, daje, dostaje w ramach tego duży pomnik, tak? Co to było?
What's going on?
Nie wiem, co to było. Ale dobra, idziemy dalej. Idziemy, idziemy, idziemy. Dobra, tam chyba... Tam była skrzyneczka do rozwalenia wcześniej? Chyba tak. I co, tu mam położyć? Chyba tu. Chyba tu. Giant Chalice. Duży kamień. Stawiamy na piedestale, tak? Co mi, panie, dasz w ten niepewny czas? Co mi dałeś? Most? O kurde. O kurde. No dobra. Ej, ej. Zdobyto trofeum Temporary Measures. No i dobrze, tylko ciekaw jestem, gdzie my teraz schodzimy na dół, co? To jest bardzo dobre pytanie. A najlepsze jest to, że... Już idziemy po matkę Mirandy? Nie. To nie może być takie proste. To nie może być takie proste. Cały czas nie, do, nie dowierzam, że, tamto, że tamten ostatni przeciwnik, boss, to był Heisenberg. Nie dowierzam. Nie wydaje mi się, że to był Heisenberg. Po prostu był w miejscu. Chyba, że... Nie no, to, ale on się zamienił w kamień, tak? W ten. W ten proch, w, w, w popiół czy coś tam. No nie wiem, zobaczymy, ale kurde, ciekawi mnie to bardzo. Czy co już by był koniec? No kurde, zjeżdżaj na dół szybciej. Język mi się plącze, bo tak. Niby wygląda na to, jakby była matka Miranda jeszcze.
Don't worry about the kid, Ethan.
Mówiłem, że to nie koniec. Tylko kto to mówi?
Just get your ass across the bridge.
Heisenberg! Mówiłem, że to nie może być takie proste. Na osiemdziesiąt procent jestem przekonany, że to jest Heisenberg. Że to głos Heisenberga. Na osiemdziesiąt procent. Tu nic nie ma? Kurde. Zobaczmy jeszcze. Żadnych koziołków też dawno nie widziałem. No nic nie widać. No dobra. Idę do ciebie, gość. Jaka fabryka, o kurde. O, holy shit.
Ah! Ethan Winters.
Tak mi dali na imię, przy chrzcie.
Welcome. I didn't think you'd make it past Daughter Moreau, but I suppose you survived worse back in America, hmm? I like you. I'd like to speak to you about Rose and Miranda. Oh, come on in.
Mówiłem Heisen, Heisenberg Factory.
Don't worry. It's not a trap.
To nie jest pułapka, powiadasz?
What are you planning?
Co ty planujesz? O kurde, dobra, pozwiedzajmy szybko. Może jakimś cudem jakiś itemek się trafi. Mówiłem, trochę złomu. Trochę złomu, może jakieś ammo. O, z tego ammo by się przydało. Nie? Ty jesteś, kurde, niewdzięcznik, no. Wyskoczy mi coś? Nie wygląda na to. No dobra. Trochę metalu. Okej, okej. Coś tu musi być jeszcze. No nie, no. Tak słabo. Kurde, no ale lipa. Ale sknery, no. Nie chcą mi nic dać, żadnych itemów. O kurde, no dobra. Skoro tak mówisz. Tu zamknięte, tu nic nie zrobię. Czy tu jest coś do wzięcia? I don't think so. Gunpowder. Proch strzelniczy. Dobra, jest na niebiesko, czyli nic nie ma. Ale. A tu są jeszcze drzwi, tak? O kurde. Ciekawe. Ciekawe, bardzo ciekawe. A teraz to wygląda taki moment jak z Resident Evil dwa remake na przykład, jak gdzieś się idzie w tych uliczkach takich. Zarąbiście to wygląda. O kurde. Mi, mi, mi się osobiście to bardzo podoba.
Okej, co to za pomieszczenie? Chemical fluid. Jej! Mamy cztery apteczki. What? Aha, bo to jest, jest tutaj bałagan. Trzeba zrobić mały porządek. O, tak o, właśnie tak. Właśnie tak, moi drodzy. Mamy cztery chemical fluid. Mamy pięć apteczek, czyli możemy zużyć sobie chemical fluid na amunicję do strzelby. Pyk, pyk. O. No i dobrze, jest moc. Jest moc, moi drodzy. Trochę mało tego wszystkiego, no ale dobra. Jakoś przeżyjemy. To już nie ma nic więcej? Ale lipa. Ale rozejrzyjmy się. O, o. Okej. Na pewno nie ma nic do wzięcia? No nie ma, dobra. Nie oszukujmy się. Dobra. Zobaczmy.
What the hell?
Nie żyje Dimitrescu.
Mia?
Po le- mamy Mię, Chrisa i Rose.
Truth hurts, don't it?
A po lewej był co? Moreau i chyba Beneviento musiał być.
Let me guess. You're thinking, take me out like the others, and then he gets going, save Rose, right?
Mówiłem, że Heisenberg musi żyć. Mówiłem, że niepodobny był.
I'm healing my daughter.
Look, you, you, you got this all wrong. Demento. Shut your fucking hole! I'm sorry about that. Take a seat. Listen, Ethan, you're being played.
What are you talking about? You think this is a game?
I said sit! Lady, supersized bitch. Ugly ass psycho doll.
Hehehe.
An moronic freak. Don't you get it? It's a test to see if you're strong enough to be a part of Miranda's family.
I don't want to be a part of Miranda's family.
Neither did I, but here we are. And I'm next in line, right? Kill me, move up the chain. Well, fuck that!
I don't give a damn about your personal issues. I just want to fix my daughter.
<laughs> So do I. Do you have any idea how powerful that kid is? Even Miranda's scared of her. Last time, you freak, I swear to God!
You and me, Ethan. Together, we go save Rose, and we can use her to grind Miranda into paste.
My daughter is not a weapon. Fuck you!
Last chance. You don't want to find out what's in that hole.
I'll take my chances.
Your funeral.
Okej. Te odgłosy mi się nie podobają. Jakiś silnik. Od traktora. What the fuck is this?
Damn it!
Co to jest Resident Evil Nemesis? Że spierdzielamy przed Nemesisem? Tu? Prawo, lewo, prawo chyba. Okej. What next? Mamy tylko w lewo.
A dead end.
Ślepa? No dobra, spadamy.
Damn it!
Kurde. Co to było jakieś? Co to hugokopter jakiś, czy co?
What was that thing?
Normalnie facet, robot z tym, z... Jak helikopter, no jak to się nazywa? No wchodź na górę, co tu mamy? Trochę złomu. Trochę prochu strzelniczego. Okej. No i co teraz? Muszę wrócić. Niedobrze. Okej. So. Gdzie idziemy, panowie? Panie i panowie. Chłopcy i dziewczęta. Nie, no nie wierzę, gdzie ja mam iść? Tu. Jezu, ja przez chwilę myślałem, o kurde, że znowu jakiś duży wilkołak. <laughs> Nie no, co ja mam w, tym, w tej bani, czasami się zastanawiam. Takie skojarzenia dziwne. Okej. No. Go up. Go up.
Okej. O nie. Aż trzech ich jest. Mam coś dla was. Potrzymajcie, proszę. Dziękuję. Wszyscy padli, wszyscy padli. Nie ma nic więcej. Niedobrze, nie chcę kasy. Chcę ammo, chcę itemy. Tu jeszcze coś jest. Ej, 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 nie podoba mi się to. Gdzie może być coś? Kurde. No. No. Gdzie coś może być? Halo? No dobra, zejdźmy na dół. Kurde, no. To. To jeszcze nie koniec? Tu nie byłem jeszcze, tak? Czy tu byłem? Tu nie byłem. Chyba tu nie byłem. Jeszcze coś jest, no kurde. Dobrze, że jest ta podpowiedź, że tak powiem. Bo faktycznie człowiek było minął dużo, dużo rzeczy. A są... No, o! Nie, myślałem. Ej, no nie wierzę, jeszcze gdzieś coś jest. No kurde. Ślepy jestem, nie widzę, przysięgam. O rety, o rety, o rety, no nie, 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 nie. No nie jest fair. Gdzie co może być jeszcze? Gdzie co może być? Tu mamy drabinkę. Aha, bo to było... Aha, okej. Czy coś tu jest? Czy coś tu jest? Nie ma nic. No kurde! Nie... O Jezus Maria. Tu nic nie ma, nie ma. Kurde, tu nic nie ma, no. Gdzie co może być, co? Gdzie co może być? Pytam się. Nie, no ja nie wierzę. Ja kurde nie wierzę.
Może zestrzelić coś? Może kamyczek jakiś? Nie, raczej nie. Nie wiem. Jezu, nie wiem, dziwnie to wyglądało dosyć. Okej, no dobra, nie ma to nie ma, no trudno. A szkoda, bardzo szkoda. Nie, no nie ma pomysłu. Tak się ciężko porusza po tym złomie. Nic do głowy nie przychodzi nawet. Jest. Dobra, mamy wszystko, o kurde. Ale jest tak rozmieszczone są te itemy masakrycznie. Naprawdę, gdyby nie to, że podświetla się mapka, kolor na niebiesko, na czerwono, to w życiu bym nie znalazł. To chyba zostawił. Mimo że staram się dobrze jakoś eksplorować, to jest... Znaczy może też inne podejście wtedy byłoby, tak? Bo tu... Dobra, idziemy, zobaczymy, no i na mapę się zerknie, tak? Takie podejście. No ale bez tej mapy, no to... Nie no, fa- fakt, może nie połowę itemów, no ale myślę, że jedną czwartą, dwadzieścia pięć procent. Bo wtedy nie byłoby takiego nastawienia, a pójdę tu, zobaczę.
This place is messed up.
Najwyżej wrócę, no tak?
I've got to get upstairs.
What the fuck? Co to jest, kurde? Film Resident Evil? Jak Alice, kurde, sklonowana została? O wow. Dosłownie, to wygląda jak przedostatnia część... Nie, nie, retrybucja, nie, nie retrybucja. Kurde, nie pamiętam. Bo już dawno Residenta w sumie nie oglądałem. Obejrzałem wszystkie części, bardzo polecam. Moim zdaniem chyba najlepszy film o zombie. Najlepszy? Najlepszy, nie najlepszy, no ale na pewno jeden z najlepszych. Ale faktycznie, w którejś części były te Alice? Były chyba dwie. W jednej były Alice, a w drugiej części były róż, różne osoby. Chyba Retrybucja. To było wtedy, gdzie oni... Zesz... To była zima, oni chyba do Rosji pojechali i bo okazało się, że cała stacja Umbrelli jest pod lodem. Głęboko w wodzie zamrożonej pod lodem. Tak, tak, bo ona z dziewczynką tam weszła i ona zap... Siema, Duke. I ona zapytała się... Ta dziewczynka mamy B cztery Materials. Zapytała się mamy, czyli Alice, kto to jest, mamusiu? Do oczywiście do...
Okej. Oczywiście ona jest była klonem, nie? Jeśli kto oglądał, to będzie wiedział, o co chodzi. No dobra.
Welcome, welcome. You're sure to find something new.
Spoko. Co tu masz? Co to jest? Masz i save'a.
Welcome, Ethan.
No dobra, zobaczmy. Dalej nie mam ryb. Nie. Gdzie ja je... Gdzie ja je ominąłem? No dobra, już raczej nie dostanę ich.
I've procured some new items for you, Mister Winters.
What? What the fuck? Ta ma tysiąc... O, to jest strzelba jakaś nowa? Shotgun nowy, no? tysiąc sto sześćdziesiąt powera. A moja ile ma? Sayonara. Kurde, tyle ulepszałem, żeby sprzedawać, no.
I suppose you'd call this a farewell to arms.
I need this. Oh no. Ej, a tu jest jeszcze, o, walizka. No dobra, weźmiemy to.
God created man's back.
I teraz weźmiemy sobie. Nie żartuj sobie ze mnie. Nie żartuj sobie ze mnie.
Aha!
Okej. Uff. O wow. A jak to się nazywa ta broń? Syg dwanaście.
This is all an investment.
Syg dwanaście. To nie, nie, nie. O, mamy do Syga i mamy do Magnuma. O kurde.
Hmm? What? Ah, it's fine. All finished.
Dobra, snajperka mamy full. Oczywiście, że strzelbę od razu. Mam coś na sprzedaż? Nie mam, ale bidny jestem.
Pay me no mind.
Ile kosztuje? E, na razie nie. A dodatki? czterdzieści dwa sto. O kurde. O kurde.
O wow. Teraz to trzeba porządek zrobić.
Thank you for your patronage.
Spoko, ja też dziękuję. Ale będzie zabawa. No nie, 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 żartuj. Ale już myślałem, że więcej miejsca nie będzie. Myślałem, przysięgam, myślałem, że więcej miejsca nie będzie. Shortcut. To damy. To damy tak. Albo nie. Pistol ammo. Nie tak. To damy tak. To pyk. Pyk. Okej. Szybki porządek. Kurde, nie to. O kurde, moi drodzy, jak to wygląda. Co o tym sądzicie? Dużo miejsca, dużo broni. W tym nowy, nowa strzelba. Kurde, jak ona wygląda, jak czołg. Haha. O kurde. Tu się nic nie zmieniło, nic. O kurde. Uff. Dobra, jestem ciekaw, co z tym, co to jest do cholery. A nie mogę nawet użyć. No dobra. O rety, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się równie dobrze podobało. Równie dobrze oglądało zresztą. <laughs> No mi się dobrze grało i bardzo mi się podoba cały czas, twierdzę, ta część Residenta. Jeśli wam też się podoba, jeśli wam się odcinek podobał, to pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górze. No i co? I do zobaczenia w kolejnym. Cześć!